Jesteśmy w mieszkanku we Władysławowie. Hej, chodźcie, pokażę wam widoczek. Dom rybaka. O, tam widać morze za domem rybaka.
Widzę, Matko Najświętsza!
Tutaj macie za Diabelskim Młynem również widoczne morze.
Serce, no.
Matuchno!
Znajdujemy się w Władysławowie, właśnie wykańczamy mieszkanko. Za kilka dni mam nadzieję, że będziecie mogli już tu przyjechać, urlopować sobie, wakacjować sobie.
Serdecznie Was pozdrawiam z Morza Bałtyckiego.
Pokażę wam kawałek mieszkania. Chodźcie. Dzisiaj montujemy tutaj telewizor. Te 65 cali będzie na tej ścianie. Zrobiliśmy taką fajną cegłę. Bardzo nam się ona spodobała właśnie, że to jest trochę taka brudna, naturalna cegła. Mamy ją tutaj i mamy tu w tle całej kuchni. Cała kuchnia jest świetnie wyposażona, więc mam nadzieję, że będzie wam się to przydawać. Przyda wam się, tak. <laughs> Chodzi o to, że jako turysta, jak przyjedziesz, żebyś tu wszystko miał. Czy miała, przepraszam. Chodzi o to, żebyście czuli się jak w domu i mieli swobodę. A swobodę nawet pod względem takim, że nawet głupia klimatyzacja jest, bo wiem, że tutaj potrafią być upały i to jest trzecie piętro, żeby był fajny widok, właśnie mam na trzecim piętrze mieszkanko, no i ta klimatyzacja na pewno wam się przyda. Tutaj dojdzie kanapa, którą dzisiaj powinniśmy ze sklepu odebrać i ona będzie taką trochę wydłużoną kanapę, żebyście mogli się tu rozłożyć. Dzisiaj zamówiliśmy już cały pakiet telewizyjny i internet, więc będziecie mogli Netflixa oglądać i tak dalej, HBO, sobie położycie się tutaj, oglądacie. No ale pewnie większość z was będzie i tak oczywiście chlała, jadła i byczyła się na plaży. <laughs> Trochę roboty jeszcze mamy, ale obstawiam, że z tydzień czasu i znajdziecie nas na Bookingu. Ale jeśli nie chcesz na Bookingu rezerwować, czyli uniknąć prowizji, napisz na Instagramie i tam możesz napisać, kiedy byś chciała przyjechać tutaj do Władysławowa do nas i wyślę Ci oczywiście cenę lepszą niż na Bookingu. Dobrze, to co, zabieram się za robotę, Kol?
Tak.
Yeah! Ogarniamy.
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life.
Telewizor działa, internet jeszcze nie działa, ale już jest gicio. Dobra, wyłączę, nie hałasował. Zobaczcie sobie troszkę okolicy, jak wygląda pięknie Władysławowo, gdzie będziecie mogli przyjechać i kimać. Jak tu jest pięknie, także uwaga, unosimy się w górę. 3, 2, 1. Na końcu nie będzie przeszkadzało, bo tak, nie tu w rogu. Myślę, że tu w rogu nie będzie to za bardzo widoczne. Te ograniczniki są bardzo przydatne, bo kurde, się psuje wszystko. Zobaczcie tutaj, jakbyśmy mieli przed drzwiami wejściowymi. Mamy tutaj, no, dużą szybę, czyli żeby każdy mógł się przyglądać przed wyjściem. Wiadomo, tutaj strój kąpielowy, iść na miasto. No jak mamy wejściowe drzwi, to idealnie klamka uderzała w szybę. Więc musieliśmy kupić ten ogranicznik, który pięknie nam Hamuje. Tu widzicie się w całości, nawet jak masz 3 metry wzrostu, to będzie git. Zapala się światełko. Tu będziecie mogli chować co nieco. Tutaj oczywiście będzie suszarka, wszystko będzie tutaj, o proszę bardzo. Pięknie się chowa. No trochę mówię, jeszcze troszkę roboty jest. Tutaj ta kanapa dojdzie. Musimy LEDy przymocować jeszcze, bo nie mamy ich przymontowanych tutaj wszystkich. To już mamy. Soundbara teraz trzeba dać tutaj pod telewizor. Nie wiemy, co zrobimy jeszcze z subwooferem, bo subwoofer potrzebuje gniazdko kontaktowe, a teraz patrzymy, że tam, gdzie byśmy go chcieli, to nie ma gniazdka kontaktowego, bo normalnie pomyśleliśmy sobie o takich szczegółach, patrzcie. Tu wszystko jest z tyłu. Wszystkie gniazdka kontaktowe znajdują się za telewizorem. Bo wielu ludzi ma tak, że wystawiają jakieś kable, a tutaj myśmy od razu poprosili, żeby wszystko zrobić za telewizorem, więc jest minimalistycznie. Nie chcemy żadnych półek, troszkę inaczej. Mieszkanie nie jest może duże, dlatego nam zależało, żeby jak najbardziej wykorzystać tą małą przestrzeń i nie dawać tutaj zbędnych szafek. Tutaj jeszcze trochę gratów mamy, ale patrzcie, tu macie taką fajną ośmiornicę, więc mi się wydaje, że fajnie to wygląda. Więc jest fajny klimacik. No taki nadmorski klimat, czyli tapeta oczywiście z morzem. No i mamy fajne łóżko, dość spore to łóżko, tu już jest materac taki szary, ale jeszcze go nie wykładaliśmy, żeby nie niszczyć. Więc ten materac później rozłożymy. No, tutaj mamy fajne półki, gdzie wszystko będziemy chować. No, osobiście uważam, że to wygląda fajnie. Zapraszam do środka. Spójrzcie w tą stronę, jak to tło fajnie wygląda i te dodatki. Do prywatnego mieszkania, jak i tutaj od razu pomyślałem o jeszcze jednej rzeczy, która uważam, że dzisiejszy czas jak jest małą rzeczą, ale bardzo istotną. Nie zawsze pamiętacie, ja na przykład podróży nie pamiętam o gniazdkach kontaktowych do kabla USB, więc kupiłem od razu gniazdka bezpośrednio z wejściem USB, żebyście mogli ładować telefony lub inne rzeczy, na przykład wasze iCosy i tak dalej. No i normalne gniazdko. Ile razy wtyczki nie miałem? No mówię, małem kabel od iPhone'a, a nagle patrzę, ale nie wziąłem wtyczki. Mnie zawsze jarałem takie małe rzeczy jak... Aha. O, teraz się domyka. <laughs> No, domykanie się samo. Zawsze mnie takie małe rzeczy jarały. To jest takie przyjemne. <laughs> Może nie działa jeszcze zbyt idealnie. Ja bym o tym nie pamiętał. Dobrze, że ty mówisz. Idziemy do łazienki. Zapraszam Was do łazienki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo ona już jest właściwie gotowa. Mała pralka, żebyście mogli troszkę skorzystać tutaj ze wszystkiego. No wiadomo, kibel jak kibel, ale fajnie jest wykończone tak na szaro wszystko. Tu dojdzie jeszcze półka taka na kluczyk, gdzie my akurat będziemy trzymać swoje przybory do mycia. I dla pań, które będą nam sprzątać to mieszkanie, więc tu będzie taka jedna większa szafa na klucz. No, pasek lodowy, ale przede wszystkim fajne duże lustro. Tu możecie blisko zobaczyć wasze jakieś pryszcze, wągry i inne rzeczy. No i jakbyście chcieli, to proszę bardzo, bum, podświetlamy. Można zobaczyć, jaka jest temperatura na zewnątrz, jaka jest w mieszkaniu, więc bardzo przydatna sprawa. Godzinę tylko muszę jeszcze ustawić. Ale na dworzu mamy dzisiaj 22 stopnie, w środku mamy dzisiaj 24 stopnie.
Tutaj, tak jak mówiłem, możemy z bliska obejrzeć naszą twarz, wszelkie szczegóły. Możemy też ściemnić i rozjaśnić to, o proszę bardzo. Także decydujecie sami, jak bardzo chcecie, jasno, ciemno. No mamy tapetę, akurat zaszyłem, więc nic się nie stanie. Duża tapeta z takim nadmorskim klimatem. Co prawda jesteśmy we Władysławowie, więc tutaj mola nie ma, ale w Jastarni już mamy. A to jest molo z Gdyni. Ale że my tu mamy wszędzie blisko i Trójmiasto, i Półwysep, to chcieliśmy taką tapetę, zamówiliśmy właśnie. Tu wszędzie taki drewniany akcent. Tu mamy półeczkę przygotowaną od razu na wszelkie płyny, wiadomo, szampony i tak dalej. Jest prysznic zwykły, no, nie wiem, no standardowo. Szyba jest specjalnie zrobiona aż do sufitu. To jest taki mały akcent, ale zrobiliśmy to do sufitu po to, żeby jednak to się lepiej trzymało. Tak, drzwi będą inne. Już czekamy, bo to są tylko <laughs> tymczasowe drzwi. Tu będą takie drzwi, które też mają dać trochę nadmorski klimat, czyli z takim okrągłym wejściem. Takie okienko ma być okrągłe. Oczywiście nic nie widać w środku, więc to są tylko tymczasowe drzwi. Czekamy, podobno już wysłali. No i tyle. Zobaczycie sobie reklamę tego mieszkania, jak już będzie wykończone. Damian chce zrobić taką reklamówkę porządną, żebyście mogli pójść to sobie obejrzeć. Także za tydzień widzimy się w nowym klipie. A teraz przechodzimy do zupełnie innego tematu. Do Mustanga. Idziemy do Mustanga. Ludzie się wiecznie pytają, ile kosztuje utrzymanie Mustanga. To ja wam powiem, że odkąd mam Mustanga, to nie mam pieniędzy na nic innego tak naprawdę. Moja Ania aż krzyczy na mnie, przestań nim jeździć. Dlaczego ty ciągle jeździsz tym Mustangiem? Ciągle nie masz pieniędzy później. Mniej więcej paliwo miesięcznie przy spokojnej jeździe, bo ja wcale nie szaleję, wychodzi około 3-3,5 tysiąca złotych. Więc ten samochód nie może być daily carem. Zdecydowanie tylko na takie weekendowe wypady, bo za dużo żre paliwa po prostu. Ja mam w tej chwili średnia 16 litrów, gdzie moi znajomi mają akurat między 20 a 25 litrów, czyli oni cały czas ostro jeżdżą. Czy nadaje się ten samochód do takiego właśnie boba budowniczego? Bob budowniczy. I jeszcze ile miejsca? Ogólnie bagażnik jest mega pojemny, można zmieścić naprawdę sporo rzeczy. Także uważam, że to jest samochód bardzo wygodny, ale na pewno nie należy do samochodów oszczędnych. Daje dużo frajdy z jazdy, ale jest po prostu drogi w utrzymaniu. Chodźcie, powiem wam o kolejnych opłatach.
Samochód mam rok i 3 miesiące, czyli musiałem dwa razy już płacić za ubezpieczenie OC i AC. Na pierwszy rok kosztowało mnie ono 6600 zł. Rok później spodziewałem się zwyżek, na szczęście udało się mieć zniżki. I teraz za kolejny rok ubezpieczenia OC AC wyszło jakieś 5,5 tysiąca. Także sporo, sporo taniej, od tysiaka. Jednak zaznaczam, ja mam 33 lata, a od 30 roku życia, jeżeli nie masz żadnych szkód, to nie tylko za wiek dostajesz zniżkę, ale również właśnie za bezszkodliwą jazdę. Chłopak się ogłaszał, że jako 23-4-latek poprosił o wycenę. Ja miałem Mustanga troszkę słabszego, a moc ma też znaczenie i pojemność silnika, ale za jego wiek policzyli, że ma zapłacić jakieś 15 albo 16 tysięcy złotych za rok ubezpieczenia. I ja mówię, ja. Kolejne koszta związane z Mustangiem to oczywiście, to ja chciałem <laughs> powiedzieć. <laughs> Czekaj, ale nie powiedziałem wam o tym, że trzeba wymieniać eksploatacyjne rzeczy, czyli olej. Musiałem popłacić dwa razy. W ciągu ostatniego roku robiłem olej. I wymiana oleju kosztowała mnie 1300 zł z filtrem oczywiście, bo zawsze jest filtr i olej. Na leasing, oczywiście, że tak. Okej, samochód jest wzięty w leasing. Oczywiście rata leasingowa uzależniona jest od tego, jaką dacie pierwszą wpłatę. Także i tak samo, czy bierzecie to z dużym wykupem na końcu, czy spłacacie jakby go do zera. Ja sobie wziąłem tak, że miałem dużą pierwszą wpłatę, bo prawie 100 tysięcy złotych dałem jako pierwszą wpłatę, ale mam też duży wykup zrobiony, więc to wszystko po to, żeby miesięcznie tego jakby nie odczuwać tak bardzo. Więc u mnie rata leasingowa wyszła 1400 zł. Ale te 1400 zł było wcześniej, dopóki nie rosła inflacja i teraz już wychodzi 2200 zł. Także to będzie cały czas na razie prawdopodobnie rosło. Lecz jak policzyłem sobie tą średnią, że płacę te 1400 miesięcznie, dwa razy olej wymieniłem i zapłaciłem to ubezpieczenie OC, AC tego roku na 5,5 tysiąca, miesięcznie około 3000 liczymy paliwo, to średnia na miesiąc wychodzi około 5000 zł za Mustanga. Nie licząc w ogóle tej pierwszej wpłaty, gdzie wiem, że jak ktoś nie dawał takiej dużej pierwszej wpłaty, to za leasing musiał dawać nawet i 3-4 tysiące miesięcznie. No, ale to by się zgadzało, to by wychodziła średnia taka sama jak u mnie, więc mniej więcej 5000 zł kosztuje miesięcznie utrzymanie tego samochodu. Yo.
Jechać? Okej. Odkręcam to. Tak. Śrubkę dokładam w jakieś ładne miejsce, tak? Tak. Żeby nie zgubić. Tak. <laughs> Zajebiście to wyszło, żeby nie zgubić. Tak.